Friz wrzucił jednego dnia 12 filmów.
Dzisiaj wpadłem na pomysł, żeby zrobić 12 filmów. Każdy film będzie od
Ja będę i wrzucę 13 odcinków. Odcinek 13 będzie odcinkiem finałowym, natomiast w pierwszych 12 odcinkach ukryte będą zadania czy polecenia umożliwiające Wam wzięcie udziału w 12 różnych konkursach, w których będziecie mogli wygrać bardzo dużo złota, bardzo dużo legend, a także nagrody, które nie są przedmiotami w grze. Bardzo ważne jest to, abyście oglądali te odcinki w całości, aby nie przegapić momentu, w którym mówię Wam, co macie zrobić, aby wziąć udział w konkursie. Kilka konkursów jest opartych na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy, jednakże znaczna większość umożliwia wzięcie udziału w konkursie nawet następnego dnia. Zaplanujcie sobie dzień, aby móc być częścią tego wydarzenia i zapnijcie pasy, bo zaczynamy już.